Cześć, witam. Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie. Dzisiaj coś, czego chyba jeszcze nie było na kanale do tej pory, to znaczy suplement. Suplement swoisty do piwnych okazji z dnia wczorajszego, ponieważ pominąłem jedną ofertę, jedną, ale bardzo ważną w sumie, najciekawszą z tych, które pojawiły się w ostatnich dniach, jeśli chodzi o sklepy w naszym kraju. Wytknięto mi to, skrytykowano mnie za to i słusznie, dlatego że należało po prostu tę ofertę uwzględnić. Niestety jest tak, że poza tym vlogiem mam jeszcze szereg innych zajęć i czasami pewne rzeczy po prostu umykają. Jak pewnie wiecie, na tym vlogu nie zarabiam, on nie jest moim sposobem na życie, jest dla mnie fantastyczną odskocznią od codziennych zajęć. Gdybym mógł poświęcić przeglądaniu ofert piwnych cały dzień, to pewnie bym znalazł może jeszcze jakieś ciekawe propozycje, ale tak niestety nie jest, w związku z czym trzeba liczyć się z tym, że czasami pewne rzeczy będą umykać, ale na szczęście można te braki uzupełnić. O co chodzi? Chodzi o francuski market Intermarche, w którym pojawiły się piwa w sumie można powiedzieć rzemieślnicze, między innymi. Jest to oferta piwne specjalności, która obowiązuje od 23 do 28 kwietnia. Obejmuje zestaw dość interesujący. Browar Kormoran, tutaj mamy piwo jasne i piwo ciemne z browaru Kormoran w cenie 3,99 za butelkę. Piwa fabryczne jasne pełne za 3,99 i ciemne mocne za 4,99. To są również rzeczy, które raczej się nie pojawiają w marketach. Znowu browar Kormoran, Witbier i Weizenbock w cenie 5,99. Tutaj czytamy, że są trzy rodzaje, czyli jeszcze jakieś piwo z Kormorana tutaj w tej promocji się znalazło. Na tym nie koniec. Kujawskie z browaru Krajan za 2,89 i bursztynowe za 3,69. Także możemy tam kupić. I tutaj mamy piwa górnej fermentacji również, ale Krajan za 4,99, Nelson India Pale Ale również za 4,99, aczkolwiek łącznie mamy 4 rodzaje piwa z browaru Krajan. No i to, co chyba budzi największe emocje, czyli browar Jan Olbracht, browar rzemieślniczy, wybrane piwa w cenie 4,99. Tutaj mamy koronę Olbrachta i śmietankę. Myślę, że no, warto tutaj przyjrzeć się tej ofercie. Zatem tak to wygląda. Oto suplement do piwnych okazji z 23 kwietnia, czyli propozycja piwna z Intermarche w ramach piwnych specjalności. Dzięki wielkie za uwagę. Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie. Życzę Wam oczywiście udanych zakupów. Trzymajcie się ciepło, cześć.